Panie i panowie, witam serdecznie w kolejnym naszym filmiku z serii Indie Granie. Tym razem rzucamy sobie okiem na produkcję Bleed, jak widzicie. Hmm, chociaż ciekawe, czemu nie jest czerwona, nie? Bleed kojarzy, kojarzy się raczej z czerwienią, a tu mamy różowy i fioletowy. Pocieszne kolory. Ale chyba ta pani nie jest taka pocieszna, zaraz zobaczymy. Bleed jest produkcją studia y, Buddhist Revolution. Właściwie to jest studio, studio, no jeden człowiek stanowi to całe studio, Ian Campbell się nazywa. No i stworzył produkcję, strzelaninkę, no jakby to powiedzieć, grę zręcznościową ze strzelaniem, z tego co widziałem na screenach i na paru filmikach, które obejrzałem, zanim tą grę pobrałem. Wcześniej w nią nie grałem, więc nie wiem za bardzo, jak wygląda pierwszy level, no ale zaraz się przekonamy. O, a to jest chyba wybór misji, <laughs> lista śmierci. Nasza bohaterka jest bardzo miłą osobą, jak widać. I możemy odwiedzić sklep. Co jest w sklepie? A, czyli bronie, różne bronie ulepszone możemy kupować. Przy czym no, teraz mamy zero funduszy, więc nic nie kupimy. No to dobra, nie przedłużając. A nie, jeszcze mogę wcisnąć tab, żeby uzyskać informację. Hmm. The Blob. Blob raczej, o co tu chodzi? Ten Blob, czy Gapi raczej, to jest jakiś koleś, który brał udział w jakichś... A, występował w jakichś grach. Mm-hmm, family business. Widok, aha, czyli to jest lista osób, na które polujemy. Difficulty. Zagrajmy na normalu sobie. Misja pierwsza. Okej. Musimy wyeliminować pana, który nazywa się Gapi. Nie wiem, czy to będzie pan, czy cokolwiek to będzie. No już od razu pewnie widzicie, strasznie fajna retro stylistyka. Część z was pewnie zastanowi się, czy zada sobie pytanie, albo powie w głos: o Jezu, ile można, ile można tych retro gier, prawda, w retro stylistyce. No, ja uważam, że można. Do, dopóki są dobre, grywalne i tak dalej, to retro stylistyka tylko dodaje im uroku. To nawet, o, to powiedziałbym, jest takie pomieszanie retro z bardziej nowoczesną oprawą. No nic, poruszamy się klawiszami W A S D. Spacją skaczemy i wciskając ją kolejny raz robimy coś takiego. Trzykrotnie możemy wykonać tego rodzaju hmm, dash. Dash to się nazywa profesjonalnie. Lewym przyciskiem myszy, jak <laughs> widzicie, naparzamy e, z pistoletów maszynowych. Strasznie fajna sprawa, fajnie to wygląda.
Mhm, no. Zobaczymy. Prawy przycisk, oha, prawy przycisk myszy to bullet time. Widzicie, wyczerpuje się teraz w lewym dolnym rogu, w lewym, przepraszam, górnym rogu ekranu, kiedy go używam. Pu, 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 Max Payne, różowy Max Payne. Dobra, nic, idziemy dalej, bo to jest tylko tutorial, więc no to już wiem, że tym się strzela. Wow, Battlefield trzy, widzieliście? Rozwaliłem Żyrandol. Frostbite dwa się chowa po prostu. O, ale to czemu ja zabijam kotki? No nic, jak trzeba, to trzeba. Ciekawy, ciekawy bardzo projekt postaci, e, wrogów. Wrogów, wrogów. Możemy zmieniać broń. Wyrzy- no nie, już, już kocham tą grę, powiem wam. Mam wyrzutnię rakiet z nieograniczoną ilością amunicji. Czego chcieć więcej? Tak jest, krwawa jatka. Kimkolwiek jesteście, gincie. Musimy pamiętać o rozwaleniu wszystkich żyrandoli. To jest podstawa, pamiętajcie. Mhm. Tak jest, czyli teraz wykorzystanie bullet time'u. Pum, pum. Wygląda to świetnie. Fajnie, strasznie fajne jest to zastosowane, podoba mi się. Niby proste, ale zawsze sprawia radochę. Teraz tak pomilczę przez chwilę, bo muzyka też jest świetna, więc typowa muzyka retro. Czy może nie typowa, bardzo fajna wpada w ucho. Straszną satysfakcję sprawia to strzelanie. Mam nadzieję, że nie spadnę. Jezus Maria. Uh, no dobra. Mm. Muszę bardziej uważać. Troszkę ten system a, skakania jest, a, jakby to powiedzieć, myślę, że na padzie byłoby troszkę wygodniej grać, ponieważ y, trzeba tu wciskać naraz klawisz kierunkowy oraz W, a także spację, więc czasem to trochę takie jest nieporęczne. A to trochę jak w Super Meat Boy widzicie, takie odbijanie się i wskakiwanie wyżej. Przez co on, ro- co on właściwie robi? No co on robi? No nieważne, zabijemy go. Z wyrzutni rakiet, czemu nie? Giń, kocie. A, świetnie. Rakiety w bullet time, tego jeszcze nie próbowałem. Niezwykłe, niezwykłe, wciąg- niezwykle wciągające i tak dalej. No po co się cackać z pistoletami, chociaż to też ma swój urok. Niesamowicie to wygląda, naprawdę. I gratulacje y, dla twórcy, że zdecydował się od razu dać nam taki arsenał, chociaż to jest tutorial, no, więc może później będzie, będzie w końcu jakaś pełnoprawna misja, w której nie będziemy mieć no, tego. Ale zobaczymy.
Na razie idziemy. Ach, mam nadzieję... Aż kurde, no. Głupio by było, gdybym umarł w tutorialu. Widzicie, moje życie już ma się troszkę gorzej. Cóż to w ogóle jest? Chciałbym mieć jakieś wprowadzenie w ten świat. Czemu walczyć z jakimiś potworkami? O Jezu, dobra, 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 coś się dzieje. Mm. Więc nie walczymy tylko z potworkami, jak na to wygląda. Ciekawe, czy mogę to rozwalić, czy muszę po prostu uciekać przed tym niemilcem w helikopterze. Też mam rakiety, co, co sobie myślisz? No nic, dobra, spróbujemy się przekraść na górę. Bo chyba o to chodzi. Jednak jak już człowiek się przyzwyczai do tego skakania, to nie jest takie nieporęczne, jak mówiłem na początku. O Jezu, wolałbym... Wo ach. Dobra, wolałbym nie umrzeć, ale umarłem, game over. Bohaterka zachęca mnie, żebym spróbował jeszcze, no to jak mogę jej odmówić? W końcu ma różowe włosy. Dobra, dobra, dobra. Odrodziłem się oczywiście z pełnym życiem, więc teraz dam radę. Mhm. Idziemy po dachu Assassin's... Aha, okej. Więc nie jest tak łatwo. Musimy teraz walczyć z tym typem. Nie wiem, czemu mówię typ na helikopter, ale no. Mam nadzieję, że dam radę. Pierwsza walka z bossem w takich grach raczej... Ach, bywa trudna, trzeba pewnie się nauczyć jego schematów działania. O Jezu. I takich tam, wiecie. Na szczęście rakiety można rozwalać. Swoimi pociskami możemy rozwalać rakiety. Okej. Mam nadzieję naprawdę, że przeżyję. O Jezu, dobra, mało mu zostało, naprawdę. Może mi się uda. Jeszcze jedno tylko uderzenie, jak teraz umrę, to jestem głupi. Okej, dałem radę. To jest satysfakcja, naprawdę mówię wam. No może dlatego, że ja lubię takie retro zręcznościowo strzelaninki. To miał być tutorial tak w ogóle, a tu już mieliśmy jakiegoś bossa. No ale okej, nie narzekam, bo są emocje. Gra kosztuje mm, mm, cztery bodajże euro, czy niecałe pięć dolarów, niecałe pięć euro. Można kupić ją na oficjalnej stronie. Co to w ogóle jest? Czemu? Fajnie, fajnie. Dopiero co walczyłem z jednym bossem, teraz... Ach. Nie ma to jak walka z gorszym bossem zaraz po parę sekund po walce z poprzednim, spoko. Ach, dobra, nie wiem, czy to przejdę.
To jest nie fair, naprawdę. No. To miał być tutorial, łatwy tutorial. Ale dobra, tak jak mówiłem, no, gra Bleed kosztuje niecałe pięć euro, pięć dolarów. Jest też dostępna na Xboxie, z tego co wiem, w sekcji Indie Games na Xbox Live. O Jezu. No i jest też w usłudze Greenlight, to znaczy w kolejce na Steamie. Mm, dobra, wejdę do menu głównego, bo nie mogę się skupić nawet na tym, co do was mówię. E, więc gra jest na Steam Greenlight, czyli na takiej usłudze, która wystartowała w zeszłym roku. Tam pojawiają się gry, twórcy reklamują swoje gry i te, które zdobędą najwięcej głosów Steamowiczów, użytkowników Steama, trafią do dystrybucji na Steamie, więc jeżeli ta gra wam się spodobała, to głosujcie właśnie na Greenlightie na nią. Ja muszę przyznać, że pierwsze wrażenia są naprawdę świetne. Chociaż, no ja mówię, jestem fanem tego typu gier, więc mogę być trochę nieobiektywny. Ale mam nadzieję, że ten filmik pokazał wam, czym jest ta produkcja, z czym to się je i tak dalej. Polecam wam, mi się spodobała, chyba warta jest tych czterech dolarów z kawałkiem. Może kiedyś pojawi się demo, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, no, powiem to trzeci raz. Polecam, sprawdźcie sami. To był kolejny odcinek Indie Grania z grą Bleed. Był z wami Zdenio z Gramy na Maxa i do zobaczenia w kolejnym materiale.